Dzień dobry kochani, witam bardzo serdecznie w środę dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Jesteśmy na przesłaniu anielskim, Runiczne Miejsce Mocy. Witam bardzo serdecznie każdego Ciebie. Zobaczymy sobie, co tutaj anioły mają do przekazania nam na dziś. A e, runa, która nam na dziś wyszła, to runa Fehu, która mówi o nowym początku, o spełnieniu, o bogactwie, o pieniądzach, e, o sprawach związanych z finansami, ze sprawach związanych z rozwojem duchowym. Jest to energia, która mówi o nowej przyjaźni, miłości, a więc nowych początkach, nowej pracy. Tak, jeżeli ty wiesz, czego chcesz, to dzisiaj fajnie iść w tym kierunku, rozpoczynać nowe rzeczy. Bardzo pozytywna i ku temu dobra energia. Zapraszam na więcej na zakładkę playlisty Runa Dnia. A tutaj patrzymy, żółty kamień, patrzymy, co tu aniołowie chcą nam dopowiedzieć dzisiaj. I biały kamień, druga grupa. Dla osób, które wybrały żółty, mądrość. Można zdobyć wiedzę, lecz mądrość pochodzi od Boga. Wsłuchaj się w siebie, by usłyszeć mądrość swojej duszy. Dzięki temu będziesz podejmować decyzje i działać w zgodzie ze swoim nieskończonym ja. Mądrość pozwala spojrzeć na życie z nowej perspektywy. Wszelkie dramaty i lęki przestają być istotne w zestawieniu ze wspaniałością, którą teraz widzisz. Krocz ścieżką życia niczym mędrzec, a wszyscy będą cię szanować i cenić. I afirmacja: wsłuchuję się w swoją mądrość. Wieczna miłość. Pomóż mi dostrzec całą miłość, która mnie otacza, tak, żebym mógł poczuć bezpieczne otrzymywanie, wyrażanie i dawanie miłości, przekazuje Archanioł Michał. Azuryt, głębokie emocjonalne uzdrowienie. Twoje serce jest gotowe do uzdrowienia z przeszłych doświadczeń, a ty jesteś gotowy poświęcić czas i energię na opiekę terapeutyczną. A więc tutaj warto zająć się, kochani, dzisiaj sobą. Jeśli dbasz o siebie, korzystają na tym wszyscy. Pozwól sobie dziś na coś relaksującego. Masaż, kąpiel w soli morskiej lub pedicure. Istnieje coś dla ciebie lepszego, coś, o czym myślisz, nad czym się zastanawiasz. Granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Podpowiadają tutaj aniołowie. Wzbogacasz życie swoją osobą, a więc pamiętaj, kim jesteś i zawsze stawiaj siebie na pierwszym miejscu. I biały kamień, obfitość. Wow! W twoim życiu nadszedł czas, by zaznać pomyślności, miłości i sukcesu. Czerpiesz z nieskończonych zasobów wszechświata tyle, ile według ciebie ci się należy.
Anielska mądrość przypomina Ci, byś zawsze wierzył w siebie oraz w to, że zasługujesz na więcej. Dzięki temu przyciągniesz do siebie obfitość i prawdziwe bogactwo życiowe. By poczuć atmosferę miłości, otwórz swoje serce na innych. Zdecyduj się robić to, co daje Ci największe spełnienie, a anioły przyniosą Ci radość, satysfakcję, sukces. Pomnóż swój dobrobyt, otrzymując z wdzięcznością, dając z chęcią i dziękując za wszystko. Ciesz się tym, co masz, a otrzymasz jeszcze więcej. I afirmacja zasługuje na miłość, pomyślność i sukces. Miej pewność siebie. Archaniele Michale, proszę, użycz mi swojej odwagi i hartu ducha. Dopomóż mi w uświadomieniu sobie, że jestem jednością z tym wszystkim, co jest boskie. Mądrością, siłą, miłością, twórczością, obfitością i zdrowiem. Pozwól mi poczuć pewność siebie i spokój w sobie. Malachit, dobrobyt. Następuje pozytywna zmiana w przepływie boskiego wsparcia dla Ciebie. Maja. Nauka i edukacja pomagają Ci osiągnąć życiowy cel i rozwijać się. Możesz liczyć na pomoc aniołów, a więc warto tutaj iść w kierunku poszerzania swojej wiedzy, nauki. Jeżeli się zastanawiasz, tak, to jest dobry pomysł, energie mówią, o czym myślisz. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc, a więc zamierzenia. Poznaj samego siebie. A więc daj sobie czas i poznaj samego siebie. Wszystkiego co najlepsze, kochani. Niech to będzie piękna środa, pełna radości, spełnienia i tej obfitości. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.